Czesław Miłosz. O aniołach. Odjęto wam szaty białe, skrzydła i nawet istnienie. Ja jednak wierzę wam, wysłańcy. Tam, gdzie na lewą stronę odwrócony świat, ciężka tkanina haftowana w gwiazdy i zwierzęta, spacerujecie oglądając prawdomówne ściegi. Krótki wasz postój tutaj, chyba o czasie jutrzennym, jeżeli niebo jest czyste, w melodii powtarzanej przez ptaka, albo w zapachu jabłek pod wieczór, kiedy światło zaczaruje sady. Mówią, że ktoś was wymyślił, ale nie przekonuje mnie to, bo ludzie wymyślili także samych siebie. Głos ten jest chyba dowodem, bo przynależy do istot niewątpliwie jasnych, lekkich, skrzydlatych, dlaczegożby nie, przepasanych błyskawicą. Słyszałem ten głos nieraz we śnie i co dziwniejsze, rozumiałem mniej więcej nakaz albo wezwanie w nadziemskim języku. Zaraz dzień, jeszcze jeden. Zrób, co możesz.